Witam was bardzo serdecznie z tej strony Goryl, a to kolejny odcinek z Wiedźmina trzy Dziki Gon. Dosłownie nagrywam to e, kilka sekund po następnym od razu. E, po poprzednim <laughs> znaczy się i kontynuujmy dalej rozgrywkę, bo chciałem jednak zrobić e, trochę odcinków. Zanim, wiecie, muszę coś pograć. Chcę, mam chęć, więc lepiej z tego korzystać, nie? Jak mam chęć grać. O, ale chociaż tutaj sobie piętnaście minut popykam na razie. piętnaście minut, mniej więcej coś takiego. I sobie krótką przerwę zrobimy. Czy krótką przerwę, po prostu cięcie małe zrobię, zrobię sobie kawę i tak dalej. Chociaż mogłem sobie zrobić kawę. Kurwa, myślałem, że jakiś potwór. <laughs> God damn it. Eee, spytaj myśliwego, gdzie znalazł ciała. Dobra, no to udamy się do tego myśliwego i progresujemy dalej, nie? Tutaj przez, przy, na przełaj, kurwa, na przełaj. No kurwa. Mroczny, mroczny świat, kurwa, powiadam wam. Mroczny. Mroczny no się tu dzieje. Co tu się odpierdala? Pukajmy.
Jest tam kto? Pewnie poszedł polować.
Patrz, kurwa. Poszedł polować, skurwysyn.
Ślady są świeże.
Zostawił nas.
Mysław dopiero co wyszedł z domu.
No ty kurwa. Nie mógł poczekać piętnastu kurwa minut? Jebany pedał. Yy, okej. Okay. Źle się wyraziłem. Mamy Mysława.
Ty jesteś Mysław?
Słyszysz?
Wilki? Chociaż nie. Dzikie psy.
Tak, a one od wilków groźniejsze.
<clears throat>
Psy groźniejsze od wilków? Bez przesady.
A tak właśnie tak, wiesz czemu?
Nie, nie, kurwa, nie wiem.
Nie, ale coś czuję, że zaraz się dowiem.
Bo wilki polują, żeby zaspokoić głód, a dzikie psy zabijają dla zabawy.
Zupełnie jak ludzie.
Tak, tylu rzeczy się od nas nauczyły. Czemu nie okrucieństwa?
Ja idę do lasu za grubszą zwierzyną. Gdzie znalazłeś Nilfgaardczyków zabitych przez gryfa?
A, już rozumiem, wyście Wiedźmin, ten zabójca potworów, o którym we wsi mówią.
Mhm.
Właśnie ten sam.
Wskażę wam drogę, a jakże, ale muszę ubić te kundle, nim komu krzywdę zrobią. Pomożecie? Znaczy, jeśli nie żal wam na nich tępić srebrnych mieczy.
Why not?
Czemu nie? Gryf nie ucieknie.
Nie, ale psy mogą, więc stawiajcie stopy ostrożnie.
Od dawna macie problem z tymi psami?
Dobra, dobra, ty kurwa. Nie ucz kurwa Wiedźmina jak polować do kurwy nędzy, dobra?
Odkąd zaczęła się wojna.
Bo ci pierdolno i po co ci to kurwa?
Jak żołnierz przez wieś idzie, babę zgwałci i zadusi, chłopa zabije dla zabawy, a krowę na mięso.
No.
Ale kundla najwyżej kopnie.
Ty połsztajnie pierdolony.
No to łączą się te bezdomne burki w stada. Głodne, wychudzone, całe w strupach, ale zdechnąć nie chcą. Bo te psy są cwane, cwańsze nawet... Za późno, znów kogoś dopadły.
No pierdol. O ty kurwa, o ty kurwa, o ty kurwa, zaraz cię zabiję. No a gdzie? Chodź tu, chodź tu skarbie. No, o ja pierdolę, mało zabieram im życia. Kurwa, są na pierwszym poziomie. Co to kurwa ma być? Się pytam do jasnej pały. Dobra. Ty pan na szczała je rozpierdala, to jest kurwa nie fair. Kurwa, skilla jakiegoś dobrego basiada, jebany skurwysyn. Na którym ty poziomie chuju głupi jesteś? To jest, tak się, o, tak się kurwa nie godzi. Dobra, jeszcze jeden. No a muszę iść tam chyba, bo... Zaraz, ty jaka ty kurwa lamazara jesteś, lamazara pierdolona jesteś, kurwa, nawet trafić jebanego kundla nie możesz. Kurwa, myśliwy się jebany znalazł. No widzisz, kurwa, wszystko muszę za ciebie robić, ty kurwa. Penisie, kurwa. Mięso, mięso, mięso. Mięso, mięso, mięso. Będziemy jedli dzisiaj mięso, psie mięso. Kurwa, w sumie ciekawe jak smakuje. Eee, żartowałem, w życiu psa nie dotknął. Chociaż podobnie, że w niektórych krajach to smakołyk.
Dieter.
Znasz go?
Służyliśmy razem u dziedzica, tam gdzie teraz Czarne Wojsko stoi. On był stajennym, ja nadwornym myśliwym. Ale to było zanim... To było dawno temu.
Dobra, nie będę dopytywał się o szczegóły, bo powiem wam tak szczerze, nie chcę ich słuchać. Więc po prostu ruszajmy dalej.
Przykro mi. Mam nadzieję, że to nie był ktoś bliski.
Nie, wcale.
To jak, pokażesz mi, gdzie znalazłeś tych Nilfgaardczyków?
Okej.
Wiesz coś o tym gryfie?
O, niewiele, to nie zwierzyna dla mnie.
Tak jest. Czekajcie, czekajcie. Kurwa, ty suko jebana. Dobra, mamy postać. Normalnie większość osób by tutaj od razu coś jakąś pierdolnęło w szermierkę bądź magię. Zależy jak chcecie rozwijać postać. Ja osobiście rozwinę swoją postać troszeczkę inaczej. Czekajcie, bo muszę to sprawdzić. Gdzie to było? A, tu, to było chyba tu. Jedzenie regeneruje żywotność przez dwadzieścia minut. I to jest to, co chcę. I dzięki temu będę wpierda- wpierdolę sobie jedną wodę, czy wypiję.
Za to ty dla gryfa jesteś w sam raz. Choćby dlatego powinieneś się nim interesować.
I dwadzieścia minut będzie się teraz mi regenerowało życie.
Ja wiem, jak cicho po lesie chodzi, także nawet gryf nie zoczy.
To jest po prostu coś zajebistego.
Daleko jeszcze? Daleko jeszcze! Może trochę poświrować, wiecie co? To tak. Mi się wydaje, że będzie bardziej odpowiednio. Poza tym będzie bardziej pokazywało mi, jakim jestem debilem. Czyli bardziej mnie poznacie. Okej.
To tu. Jeden leżał tam, pod pieńkiem, bez głowy. Drugi wisiał na gałęzi, a flaki mu zwisały aż do... Uważajcie na siebie.
Poradzę sobie. To nie pierwszy gryf, z którym mam do czynienia i nie ostatni.
Oby tak było. Bywajcie.
Okej, okej, dobra, mam tutaj... Siódma minuta jest. Wiecie co? Ja sobie teraz zatrzymam. Znaczy zrobię małą, krótką przerwę. Dla was będzie taki ułamek sekundy. Idę sobie zrobić kawę i tak dalej. I poza tym muszę zapolić. Więc dobra. E, zaraz się widzimy. Dobra, jestem po krótkiej chwili. <clears throat> Znaczy, dla mnie to nie była taka krótka chwila, ponieważ a, sprawdzałem tam to nagranie, czy wszystko się dobrze nagrało i tak dalej, więc trochę mi to zajęło. Zrobiłem sobie kawkę i wszystko jest gitara teraz. E, trochę podgłosiłem grę. E, mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Postanowiłem... <clears throat> Kurwa, jak tak dalej pójdzie, to ja tutaj wykituję. <clears throat> Coś mam, nie wiem, z gardłem. No. E, dobra. Podgłośniłem trochę grę, ponieważ e, chujowo było trochę słychać dialogi. Jak nie urok, to sraczka, jakbym to tak powiedział. Więc dlatego postanowiłem podgłosić trochę dialogi i wszystko. Chociaż w sumie może zrobię to jeszcze troszeczkę bardziej. Czekajcie. Eee, dźwięki. Że to podwiększę do siedemdziesięciu pięciu. Eee, to do tego, no tak gdzieś do sześćdziesięciu pięciu, no może siedemdziesięciu, tak sobie walnijmy. I tak dalej. E, I dlatego jestem bardziej bliżej e, tego mikrofonu. E, I będzie, no raczej będzie mnie głośniej słychać, dużo głośniej. Nawet gdy będę mówił po cichu. Więc dobra, e, kontynuujmy. E, co mieliśmy tu robić, bo mieliśmy zbadać to miejsce. E, muszę teraz bardziej uważać na czas, który mam tam. Bo mogę dojść najwyżej do dwudziestu minut. Czy może dwudziestu trzech minut, tak żeby mieć pół godziny.
Ziemia aż ciemna od zakrzepłej krwi.
Tak jest. Dobra. E, tutaj mamy coś jeszcze do zbadania.
Biwak? Nilfgaardczycy coś tu świętowali, ale gryf im przerwał.
No, definitywnie. Aha, i to nieźle im przerwą. E, dobra, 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 tu już raczej nic nie będzie. Tu mamy...
Te ślady są starsze i głębsze. Ciężko zbrojni, pewnie Nilfgaardczycy.
Dobra. Gdzie my się rozbiegnijmy. Ja pierdolę, ty. Nie, powiem wam tak szczerze, jakieś ścinki mam w tej grze. To naprawdę jest spowodowane raczej z tym, że formata nie zrobiłem. Kurwa, jak ja komputera <laughs> nie używałem przez długi czas, naprawdę, bo ostatnio pykałem na konsoli. A komputer był zaśmiecany różnymi programami, bo w sumie do tego mi tylko służył przez dłuższy czas. Oczywiście gierkę Wiedźmina cały czas miałem na niej zainstalowanych, bo w ogóle kupiłem tą grę.
Gniazdo gryfa, czy raczej to, co z niego zostało.
Kupiłem tą grę na peceta z jednego powodu, bo sprzedałem ją na konsolę, sprzedałem tą grę, którą miałem na konsolę i postanowiłem, że sobie kupię na P C. I tak dalej.
Ciało sprzed paru tygodni. Jeszcze żył, kiedy gryf go tu przyniósł. I długo umierał.
No i git. No i git. Git, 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 git. E, zbadaj.
Kości, krowie, psie, ludzkie, resztki z kilku miesięcy.
Okej, jeszcze coś poza tym gryfem wielkim, co tutaj leży, jest? Czyż nie? Aha, czyli to mogłem tylko przeszukać. Nic więcej. Niby się świeci, ale to raczej chyba z gryfem. E, słyszeliście to? E, coś tu mi świta. Czekajcie, zaraz tam wrócimy. Ale ja słyszę miejsce mocy.
Mm, magia to miejsce mocy.
Mul caliente, kurwa. A jestem zadowolony. Ale idziemy sprawdzić e, tego gryfa. Zbadaj. Zbadaj, kurwa.
Samica. Larwy w ranach zdążyły się wykluć, czyli jest martwa co najmniej od tygodnia. A drugi gryf musi być samcem. Głębokie rany kłute na całym ciele, a na pazurach i dziobie ani śladów krwi. Nie broniła się, musieli ją podejść jak spała.
Czemu, czemu, czemu? A, bo to, to tym się przyłącza, kurwa, no ta.
Krawędzie dzioba starte, siwe włosy w podszerstku, miała dziesięć dwanaście lat. Gryfy wiążą się za młodu na całe życie, samiec musi być w podobnym wieku.
Dobra, określ podgatunek.
Grube stosiny, gęsty przypiórek, gryf królewski.
To tłumaczy, czemu samiec, którego spotkałem, był tak agresywny. Najpierw dopadł Nilfgaardczyków tu w lesie, potem zaczął grasować po całej okolicy. Zrobiłem, co mogłem. Pora wrócić do Vesemira.
No i dobra, możemy iść teraz do Vesemira. I będziemy, zapolo- będziemy polować na tego gryfa. I to zrobię w tym odcinku. Miejmy nadzieję, że wyrobię się z czasem. Ej kurwa, jak to teraz przejść tak fajnie, bo a tam jest... Dobra, przejdziemy sobie i telepniemy się tam od razu. A, szybką to podróżą. Okej. Tu, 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 tu. Haj! Ogólnie wam powiem, że nadal mam pewien problem z tymi filmikami, które są bez głosu. No kurwa, nie mam pojęcia. Nawet jak włącz... Kurwa, znowu ścina. Nie wiem, czasami ta gra mnie wkurwia.
Tam pod lasem? Bojana z Klimków. Dobry z niego chłop, panie Wiedźmin, gdyby tylko nie...
Bez jaj, czasami to nadpierdala i to równo.
Tak, tak, a ten Bojan będzie szedł jakoś niedługo plonów doglądać?
Tyle, że dzieciaka jakiś utopiec zeżarł i wiedźmak nic do tego nie miał.
A po co?
Tak?
Dobra.
W czym rzecz?
Eee, a w sumie się możemy z nim jeszcze chwilę pogadać.
Wiesz, że minęło już ponad pół roku, odkąd załatwiliśmy Biesa z Worunę?
Tak, Biesa. I nie tylko. Jak się nazywał tamten sukinsyn? Drugan? Niech mu ziemia lekką będzie. Dawniej wszystko wydawało się prostsze. Potwory były złe, ludzie dobrzy. A teraz pogmatwane to wszystko.
Dawniej było dokładnie tak samo, tylko już zdążyłeś zapomnieć.
Sam masz prawie setkę na karku, więc nie wypominaj mi wieku.
Mam dwie wiadomości, dobrą i złą. Dobra jest taka, że kapitan nilfgaardzkiego obozu wie, gdzie szukać Yennefer.
A zła, że musimy mu upolować gryfa. A czego mógł chcieć w zamian od dwóch wiedźminów? No mów, co ustaliłeś?
Gryf porzucił leże. Trzeba zrobić wabik.
No i jak ci idzie?
Dowiedziałem się paru rzeczy. To samiec. Miał gniazdo w Lisim Borze. Nilfgaardczycy puścili je z dymem, ubili samicę, potłukli jaja i uznali, że załatwili sprawę.
Ha, zawsze to samo. Zamiast od razu posłać po fachowca, robią po swojemu. I jest tylko gorzej.
Mam już szakłak.
Nada się w sam raz. Silna woń.
Chyba smród.
Delikacik się znalazł. Zgniłe mięso, gnój, mocznik, zwykłe wiejskie zapachy. Pamiętasz, jak w Tretogorze polowaliśmy na śmietnisku na zeugla? Pół dnia się potem szorowałeś.
Pamiętam, wracasz do tego za każdym razem, jak się widzimy.
No dobra, wszystko gotowe. Daj tylko znać i bierzemy się do roboty.
Nie ma co dłużej zwlekać. Chodź, rozejrzyjmy się, gdzie zastawić pułapkę.
Ja już mam swój typ. Po drugiej stronie rzeczki są takie pola i zagajnik. Dużo miejsca i nikt nie wejdzie nam w drogę.
Dobra, tam się widzimy.
No dobra. To zrobimy tak. Ubijam skurwysyna.
Mi opowiadała, że kiedyś jak Kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na szprytki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy.
Cóż, e, i ten.
Piekielnik. A że ten coś napatrzył, to mu rachciach łeb ukręcił.
I od razu zakończę odcinek. No więc to nie będzie trwało raczej zbyt długo. Przynajmniej mam taką nadzieję, że nie pierdyknę tutaj nigdzie. Na razie. Z początek gry do chuja. Gra mi ścinać zaczęła coraz bardziej, nie wiem czemu. E, bo przed, e, niedawno znowu zaczęła normalnie działać i znowu zaczęła ścinać. Co jest kurwa grane, to ja nie wiem. Dobra. Dobra.
Rzeczka, złote kłosy, urocze miejsce i w sam raz na zasadzkę.
Innego bym nie wybrał. To jak, gotowy?
Zaczynajmy. Dobry wiatr wieje, zapach przynęty szybko się rozniesie.
No, teraz pozostaje tylko zaczekać. Chodź, przycupniemy tam w cieniu między brzuskami.
Powiedz, co zrobisz, jak już znajdziemy Yennefer? Masz na oku jakieś zlecenie?
Nie, jadę do Kaer Morhen.
Trochę wcześnie na zimowanie.
Tak, do śniegów daleko i to mnie martwi. Podobno na wschodzie Nilfgaard już przekroczył Pontar, czyli są tydzień marszu od Kaer Morhen. Jeśli tam trafią, zanim zasypie przełęcze, trzeba zatrzeć ślady, ukryć nasze ścieżki. A przy okazji zimowania przyjeżdżasz w tym roku?
A, może. Może w towarzystwie.
Widzisz, musi być gdzieś niedaleko. Chodź, przywitamy się. Czekaj, weź to.
Kusza?
Wygrałem w karty, jak cię nie było. Może się przydać.
Proszę, proszę, sam grasz, a mi i chłopakom prawiłeś morały.
Dość gadania, mamy gryfa do ubicia.
Dobra.
Będzie pikować!
Eee. Chcę może pikować, cyrkować, nie wiem, miałem to gdzieś, jakoś tutaj go ubijemy. Dobra, na spokojnie. Dobra. Silnymi go, kurwa, będzie trzeba jakoś, kurwa, ubić. Jezus Maryja. O ty, kurwa. Na razie mu mało zabrałem życia, powiem, powiem. Ale na spokojnie to jakoś zrobimy. Nie powinien zaraz mnie zabić. Chociaż powiem tak. W chwila nieuwagi mogę umrzeć. Taka jest kurwa prawda. Co będziemy się oszukiwać. Ale na szczęście mam tego perka, którego wykupiłem sobie. Kurwa. Który mi cały czas regeneruje życie. Więc jest dobrze. Kurwa, znowu gra mi trochę ścięła, ale chuj tam. Nie będę miał wymogów zbytnio. Okej. Okej, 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 okej. Mam nadzieję, że mnie będzie dobrze słychać teraz, kurwa, skoro podgłosiłem, ale mam blisko ryja, ryja mikrofon, więc powinno być wszystko dobrze. Ja pierdolę. O, zaraz cię tu załatwimy, nie martw się. Już sporo, nawet życie mu zabrałem. Dobra. Tylko skurwysyna to się cały czas napierdalać, inaczej będzie ciężko go pokonać. Dobra, już się trochę wycofajmy. Układa sobie trzeba zapodać. Dobra. Zaczął wiać. Dobra, biegniemy tam. Gdzie on będzie zaraz? Ja muszę się pobawić w ustawieniach wszystkiego, kurwa, bo cienko to widzę. Muszę trochę przeczyścić komputer i tak dalej.
No kurwa. Why? Dobra. No ty skurwysynu pierdolony. O kurwa. O, ty myślisz, że co taki... Taki łatwy B D? Ja myślę C. To jest level hard, hard dla ciebie. O kurwa. O, na szczęście Vesemir jeszcze tutaj jest. Czasami go nie wiem czemu, ale kurwa no nie, nie trafię. W taki sposób jakbym chciał, bym powiem. O ty kurwa. Dobra, to już jest jeden cios, kurwa. Więc zaraz go zabijemy. Dobrze jest. Przeniosło nas. <laughs> Haha.
Nieźle, nieźle. Chociaż parę rzeczy mógłbyś poprawić.
Człowiek uczy się całe życie.
Ale nie Wiedźmin, bo inaczej żyje bardzo krótko. No, ale o tym później. Zanieś łeb gryfa czarnym, a ja przyszykuję konie. Widzimy się w karczmie.
Weźmiemy sobie już od razu łeb. Fajnie, pięknie. To fajna animacja będzie. Jak upierdalam łeb. Łeb, łeb, łeb on Camden Store. Dobra. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zalajkować i zasubskrybować kanału. Cześć!